No zobacz, do tych pokoi, co idziemy, co jest z beczką, to masz o kluczyk z beczką, nie?
No, jako ciekawostkę można powiedzieć, jest motyw beczki szwajcarskiej, tak? To były szwajcarskie.
Były szwa- szwajcarskie beczki, nie?
Mhm.
Po winie. I tu jest miniaturka tego hotelu.
O, patrz, tu jest to wyjście ewakuacyjne, co mieliśmy ten pokój na górze. Tam był nasz pokój. Widziałeś?
No.
No i co? Gdzie masz swój klucz?
Tutaj proszę.
Halo, dobra, dostaliśmy klucze od beczek w końcu. Dwa klucze od beczek, ja mam trójkę, ty masz piątkę, jak pięć ka. Zaraz będziemy pokazywać wam beczkę pierwszą. Jest osiem takich beczek, dwadzieścia trzy tysiące litrów. Oryginalne szwajcarskie po winie są zaaranżowane z e, apartamentem, także wbijamy. Drzwi są otwarte, nie będę drugi raz otwierał. O, ale ciężko idą. Wbijaj. Z kamerą i zaraz będziemy gadać. Dobra.
Łóżeczko jest beczka, jak widać.
Ale winem czuć, nie? Samo wino.
Tak samo wino tutaj.
Ale czuć faktycznie wino, no.
Tutaj to można się, <laughs> widzisz, samymi oparami upić.
I a... Tak, no i tutaj ciekawostka od razu na wejściu. Do pokoju dostajecie butelkę wina w gratisie. Gdzieś ją zaraz znajdziemy, bo mówiła pani. Ogólnie klimat jest fest, dla pary szczególnie. Jak tutaj są łóżka? Tutaj na upartego można by rozsunąć łóżka, to są dwa pojedyncze, ale to chodzi bardziej o to, żeby z parą przyjechać. Deski. No tu jest ta beczuszka. No i wydaje mi się, że ona tutaj się kończy, a to jest już dobudówka, nie? Tak to wygląda. Co mówisz?
Tak, śpisz w beczce, a tutaj już masz dobudowane resztę tego pokoju, nie?
Salonik. Salonik, kanapa, podobno też rozkładana, na stronie pisało, to trzeba stestować. Będzie rozkładana? Będzie, nie? Będzie. Także no dzisiaj wzięliśmy dwie beczki, bo myśleliśmy, że nie ma takich udogodnień, ale się okazało, że są, a te opisy nie do końca są zgodne. No ale co, no, no już dzisiaj wypada nam premiera kanału, więc sobie pozwoliliśmy na bogato. Także tu salonik, biurko, czajnik. Tutaj standard trzy gwiazdki, też czajnik jest. O! Tu jest ta buteleczka wina. Ciekawe, czy jakaś z gołębiem, ciekawe, czy jakaś lokalna. Pani mówiła, że można wymienić na zimne, jak ktoś chce. Lodóweczka. Cyk, kocyk. Tutaj na, nie wiem do czego to jest, to jest na bagaże chyba, nie? Co, idziemy do toalety. Tutaj w toalecie to są kamienne zlewiki, bardzo fajna architektura, tutaj dla dwóch osób. No tutaj można w sumie na tą beczkę, można by więcej, można przyjechać parą, z dziećmi albo coś, bo ta kanapa jest rozkładana, nie? Na kanapie na pewno jedna dorosła osoba się wyśpi, jak nie dwie może nawet, nie? Czyli dwie pary można przyjechać na upartego. Lustro wielkie dla dwóch osób. Drabina, możesz się spinać od razu. No ładnie, i tutaj wanna narożnikowa, bardzo elegancki wystrój, ładny. No chyba warte swojej ceny, co? Co mówisz? Kibelek, suszarka, prysznic.
Mydełka. Jak jest, jak jest z mydełkami, tam są jakieś, no mydła trochę mało, ale, ale jest. Tutaj ten hotel jest nazwany na cześć pani Stavoren chyba, nie? Coś było. De Vrouw Stavoren, tak? Tu jest twój klucz, zostawiamy go tu. Wentylator, grzejnik. Zimą można też. Lampa. No ładny wystrój, elegancki. No jak po chwili, po chwili jak się wejdzie, to już tego wina tak nie czuć, nie? Gaśnica, bezpieczeństwo przede wszystkim. Okienka da się otworzyć? Ciekawe. A, rozwiązane, nie? Da się, zobacz. Widziałeś? Ci otworzyłem okno. Ciekawe, nie? Zamknąć czy zostawić?
Zostaw.
No to co? To pierwszy pokój mamy za sobą. Lecimy do drugiego. Tutaj mamy te drugie beczki. Tutaj są twins. Są dwie po dwie. Dlaczego? Już tłumaczę. Tutaj jak się wchodzi do środka, się wchodzi przez tamtą beczkę numer trzy. Zaraz pokażemy. To może wytłumaczę w środku, będzie to lepiej wyglądać. Pokażę, nie? Ładnie zaaranżowane krzesełka. Tutaj studnia. Ciasna, ale własna. Ale nie leci. Sucho, wyschło.
Nie ma wody.
Nie popieścił dawno nikt. Luk. Konkretnie. Chodź. Dawaj. Niuch, niuch. Tutaj tak winem już nie... Nie ten. Tutaj czuć takim drewnem wyschniętym, nie takim... Dawaj, właśnie zamykamy drzwi. Tutaj jest jakieś światło większe. O, dobrze, zapal... Ta, tam zgasiłeś, tu. O, dobra, teraz tu. Dobra, tutaj to jest tutaj. Tutaj czuć takim drewnem wyschniętym sauną trochę, nie? I zobacz, tak tutaj, tak ty miałeś tam łóżko na wejściu. Tutaj jest taki salonik na wejściu z beczki, a tutaj jest wyraźnie ta beczka mniejsza, nie? Winko na powitanie tak samo, grzejnik, ale nie na ścianie, tutaj jest podłączony tak, czajnik, ale chodź tu bliżej. Wiesz czego nie ma? Nie widziałem?
Telefonu.
Telefonu u ciebie nie było? I tutaj w tym apartamencie jest ogrzewanie podłogowe, pisali, a w tym twoim nie wiem czy jest. Trzeba będzie sprawdzić to. Okno chyba tak samo się otwiera. Ładnie mnie nagrywaj. Dobra, klucz mogę odłożyć. Gaśnica, telewizorek. Czyli teoretycznie tamten pokój może więcej osób przyjąć, nie? Bo tutaj, tam masz jedno łóżko, jak się wchodzi do ciebie, to masz kanapę w salonie, a tutaj wchodzimy, tu wchodzimy jakby od razu do łazienki, łaźni takiej tutaj.
Łaźni.
O, patrz, tutaj lustro jest. Zobacz tam. Nie? O, o, o. Widziałeś? To nie widziałem tego wcześniej. Tutaj taki podest, nie wiem, granitowo, marmurowo, coś tam kamienny. No tamte misy mi się bardziej podobały w tamtym beczce, nie? Co mówisz? Tu mi się mniej to podoba, ale... I tutaj tak samo, beczka się już tu kończy. Spróbuj to pokazać. Tu się już ta beczka kończy. I tu mamy jakby dobudówkę. I chodź, idź tam. I tutaj jest właśnie ta łaźnia, jeleń tego. I tu jest wanna z hydromasażem, jacuzzi, jak kto woli. Dla dwóch osób, nie? Tu ręczniki, szuflada. Tutaj, gdzie jest mydło? Zobacz to. Tylko takie małe, nie mam żelu żadnego.
To mi się nie podoba. Tu? Tu jest klima, to co? Tu jest druga klima? To są dwie klimy?
No nie wiem, dodatkowa może, przenośna.
Może przenoś to, no. Żeby do sypialni sobie zanieść czy coś. Już wiem, czemu tak tymi deskami z tym tym poczuć, bo, bo tu jest sauna i taką sauną w sumie czuć, nie? Bo tam było typowo wino. Wino, typowo od razu wchodziłeś, wino. Tu jest sauna. Tutaj no jest, czuć pieniądz. Tu jest kolejna beczka mniejsza. Ta będzie miała na oko, tak jak ta ma piętnaście tysięcy litrów, to ta może z dwanaście tysięcy, co? dziesięć? Do ręczników pewnie. Kwiat, doniczka, ręczniki. Beczka numer dwa. To dlatego mówiłem, że są twins, są podwójne. I tu w tej beczce, chodź, światło. Kurwa, nie to. Tu masz sypialnię. A ledy tego, klimat. Tam są drzwi. Chyba można przez nie wyjść. A czekaj, zobaczę, czy te łóżka się da rozsunąć, w razie czego. To też są chyba dwa pojedyncze, ale tutaj one są zabudowane. Nie tak jak u ciebie. U ciebie i można rozsunąć i jeszcze kanapę rozłożyć. Czyli u ciebie mogą cztery osoby spać i jest taniej. A tutaj mogą dwie osoby spać. Tu jest typowo dla pary, żeby sobie iść do sauny, wychillować tego, nie? Poduszek, zobacz ile poduszek, patrz to. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć poduszek na jedną stronę, widziałeś to?
Mhm.
I tu już szlafroki. Lampa, no beczka ładna, mi się podoba ten wystrój.
Fajny jest.
Fajny, fajny jak w kombajnie. Chodź, pokaż, saunę. Sauna dwuosobowa. Można tu usiąść, tam usiąść, ona jest wyłączona teraz, nie?
Wyłączony, no.
No, wieczorem się, jak tam się wkomponuje wieczorem, przychodzisz na saunę do mnie?
Za gorąco, ja nie lubię.
Tak więc nie lubisz? O, patrz, widzisz, już narzekałem, że jest mało żelu. Tu jest jeszcze to. Patrz, tu jest łyżka, patrz. Tu i tu. Tak. Pijesz. Jak jesteś spragniony, to pijesz i pijesz. Idziemy dalej. Tu znowu ten stoliczek na bagaże czy coś. O, kwiat. Ładne płytki grafitowe. Tu. I tu jest fajnie. Bo tu masz wannę z hydromasażem, a tu jeszcze taki prysznic elegancki, zobacz. Tu. I można sobie nalać do beczki wody. Po saunie jak się idzie. Ja nigdy tego nie robiłem, że tak na głowę, bo to zimne. Ty robiłeś? Ty się spuszczałeś kiedyś, nie?
Nie.
Nie? Jak, jak chodziliśmy na basen? Nie robiłeś tego nigdy?
Nie.
A fajnie, duży przestrzenny prysznic. I ten apartament niby ma trzydzieści dwa metry, a twój trzydzieści, nie? A ten wygląda dużo większy, co?
Tak.
Tu kibelek. Ładnie pachnie. Zobacz, ładne to. Ładnie pachnie. Wysprzątane. No porządek na plus. No i co? Tur po pokojach zrobiony. Jest na bogato. Jakby kogoś interesowała cena, jest to nasz najdroższy wyjazd jak dotąd. Zapłaciliśmy za moją beczkę dwieście trzydzieści siedem euro, za psa beczkę sto osiemdziesiąt siedem chyba. I jeszcze za ten pokój dodatkowy siedemdziesiąt pięć euro. Wyszło pięćset siedem euro w totalu, jeśli się nie mylę, coś takiego. No, ale no co, czego się nie robi dla poświęcenia, nie?
Żeby tutaj widzów zadowolić. Polecamy. Z pierwszego takiego tutaj looku to wygląda bardzo elegancko, bardzo fajnie. Jest miejsce do wychillowania. Tak jak mówię, tutaj jest bardziej dla pary, tam można sobie wziąć nawet więcej osób, nawet ze znajomymi w sumie przyjechać, bo rozsuwasz łóżka i nie wiem, jak ktoś idzie na kanapę, mogą na kanapie spać we dwóch, jak tam kto lubi. No ale co, no jest, jest elegancko tego. I dzisiaj jeszcze może pojedziemy na ten most, co mówisz, żeby jakąś tam pokazać widoczki. Pies się zawiesił, za kamerą nie pomaga. Lodówkę mówiłem, że jest? Jak nie mówiłem, to jest. Czuć pieniądz, dwa telewizory.
Cze...
No elegancko. Ciekawe, czy dobre wino będzie. W tamtym, w Hadze było, potem próbowaliśmy, było słabe to wino, nie? Strasznie. Czajnik, ale telefonów nie ma. Czemu tu telefonów nie ma? Nie ma, nie?
Nie ma.
Wystrój wszystko na plus, ale zawiodłem się, telefonu nie ma. Chodź, jeszcze nagramy z zewnątrz to, z tej strony. Tu jest wystrój taki ten, fontanna jakby tego. Tam są byczuszki. Co mogę jeszcze powiedzieć, jak o, zaraz byczuszki nie ma. Hotel nie składa się tylko z e, pokoi w beczkach, tylko są jeszcze pokoje podwójne, zwykłe, sto pięćdziesiąt euro bodajże, no i ten emergency pokój, który dostaliśmy tutaj, co się nam udało. Także no, idziemy się rozpakować i zaplanować dalszą część dnia.
Wino, wino, wino. Piję wino ze swoją dziewczyną. Piję wino ze swoją dziewczyną.
Powiedz, czemu my nie jeździ...
A nie ma dziewczyno.
Powiedz, czemu my sobie dziewczyn nie bierzemy na te wyjazdy, może były więcej atrakcji, nie? Musimy sobie jakieś tajki sprowadzić i jeździć z nimi, co mówisz?
No.
Wtedy będzie. A co jeszcze, no ogólnie jest, jest co innego ten hotel, ale myśleliśmy, że to będzie całe z beczek zaaranżowane, a to jest tak pół na pół, że jest trochę apartamentu, trochę beczki, nie? No jest ciekawie, na pewno niewątpliwie. Jakbyśmy szli po taniości, byśmy mogli wziąć tylko ten apartament, pokazać kawałek beczki, spać sobie w jednym, nie? Ale no, a tutaj to ma być z pierdolnięciem. Działa? Chodź. Odkryłem coś takiego. Nie wiem, po co to jest. Sun shower.
No.
Wiedziałem, gdzieś tam to pisało, ale nie wiedziałem, co to jest. I patrz, włączasz to. Nie wiem, czy to jest do opalania, czy do grzania.
Co to grzeje?
Grzeje, no jest ciepłe tutaj. Czy to opala skórę? Sun shower tak się kojarzy z solarium, no, pod prysznicem.
Solarium?
Ale no, wiesz jak grzeje? Zetknij się, tu uważaj, bo jest mokro.
No.
Ciekawe, nie? Pierwszy raz coś takiego widzę.
To może to jest do opalania właśnie.
Pierwszy raz coś takiego widzę.
Opalić kurczaka i go upiec.
No. Jesteśmy w hotelu. Czekamy na obsługę. Pani powiedziała jeden moment, to już czekamy z dziesięć minut, nie? Tak, średnio tutaj. Lata wokół wszystkich, a koło nas nie. Czekamy. No i co? Wyszliśmy, zrezygnowaliśmy, bo za długo czekaliśmy, a trzeba iść nagrywać, nie?
Burgerka na szybko i tyle.
Co, jednak pies miał rację, że poszliśmy do psa knajpy Het Vrijtje van Stavoren. To jest dosłownie minuta od hotelu, pan. Nawet tutaj chyba na trzydzieści sekund nie usiedliśmy, już przyszła obsługa. Także no tam nie mogę polecić obsługi, bo... No to niestety tak w hotelach jest, teraz mogę o tym powiedzieć, że są duże hotele i w ogóle, czy tu, w ta-, czy tu, czy w Tajlandii. Są po jedna, dwie osoby na, na wielkie obiekty. Jak mają to obsłużyć? W sumie wiesz, to trzeba z drugiej strony zrozumieć, ale no to, to jest wina hotelu, nie obsługi raczej, nie?
Mhm.
Jak będzie hamburger dobry, to może przyjdziemy tutaj na ten, jeszcze wieczorem na tosta.
No tosta?
Bo, bo tutaj mają osobne menu z tostami, to muszą być jakoś dobre chyba.
Może zobaczymy. Także zamówiliśmy dwa. Ja zamówiłem hamburger specjal, a ty?
Bacon cheeseburger.
I do tego Red Bulla do picia zobaczymy. Taka, no, taka knajpka, barek pokaż naokoło tego. Taki zwykły bar. Lodzik, tam stoi duży lodzik. No ale mówię, zdenerwowaliśmy się, bo ile tam, łącznie chyba piętnaście minut spędziliśmy w tym i nikt nie podszedł.
Tak było.
Pani mówiła, że podejdzie i...
I tutaj też masz dobre te, dobre ceny, bo tutaj masz po sześć, siedem, osiem, dziewięć euro takie burgery, nie?
I miska dla psa z wodą. Jestem w szoku. Tutaj szybciej nas pan obsłużył, złożył zamówienie, przyniósł napoje i burgery, niż tam my czekaliśmy na to jedzenie. Przecież ile minęło?
Czekaliśmy nie na jedzenie, tylko na panią, żeby podeszła w ogóle.
No, no, czekaliśmy na obsługę, przepraszam. Tutaj szybciej dostaliśmy jedzenie, niż tam czekaliśmy na obsługę. To jest hit. I zobaczymy, jak to będzie smakować. Idę umyć ręce i w ogóle i potem nagramy. Ale zobacz, tutaj, tutaj jest z dziesięć minut, nawet nie chyba. Jazda, nie? Dobra, ekspresowa obsługa, szybko. Burgerek jak za tę cenę dobry, zapłaciliśmy dwadzieścia pięć euro razem z napiwkiem. Pies jeszcze se loda wziął, pokusiło go.
Red Bulla wypił jak hasa, nie?
Nie? Zobacz jak idzie. Statek. Dobra, znaleźliśmy drogę na te, te latarnie morskie małe. Nawraca kumpel? Chyba tak. Dobra, idziemy tam, tam i tam, pójdziemy i idziemy. W sumie pierwszy raz na żywo widzę, teraz przechodzimy stację, którą jest na statku, pływającą.
Instrybutor.
Instrybutor, tam jest telefon, gaz, gazolina, diesel, pływająca rafineria mała, nie? Stacja benzynowa. Normalnie diesel na statku i jazda. O, ciekawostka jest dobra.
No.
Tak, tutaj nawrócił, jakaś wycieczka idzie do niego, czyli jest coś, kurde, no, no, idziemy dalej.
Ławeczki, pomościk. To jest pokazane, jak te wydobywają śmieci z morza, nie?
O, tutaj coś do... No, fryzyjski język, widzisz, tu taka flaga z serduszkami. Tutaj co, koleje były, patrz, dźwig.
To były szyny chyba do ten, do dźwigu.
Może.
Pozostałość po dźwigu. To idziemy do góry, co? Polska flaga.
I co? Mówiłem ci, że coś tam przechodzi.
Co tam przy, te, przy krawędzi chcesz iść, tak jak tam jest płot i w ogóle od tego wszystkiego, to jak tam chcesz?
Przecież tam nie ma płotu, ten kawałek, jest, jest dróżka.
Jest.
Pokazać ci? Ja ci pokażę, że tam płota nie jest. Ja ci pokażę. O patrz, tam jest jeszcze jedna, ludzie są.
O, tutaj. No tu masz tą latarnię, nie? Przy latarni, to jest taki punkt widokowy, nie?
No.
Chociaż w sumie latarnia też może być.
A tam jest jeszcze ta zielona, tam na, na tamtej są ludzie, nie? No, i tutaj co?
To gdzie, to gdzie trzeba iść?
Tu możesz być człowiek wyzwolony, masz wiatraki, morze, kamienie, wszystko. No. No i chodź zobaczymy, najwyżej nas wygonią. Mamy misję, musimy zobaczyć, nie?
Tutaj to jest Rod Han Village Stavoren, to jest obiekt historyczny, jest napisane, że czynne całą dobę. No ale to... Patrz ile ptaków, chodź, bo tam musimy podejść, chodź. Patrz, ta legenda, co mówiliśmy, że tych ptaków nie widać, to chyba tutaj chodzi o to. Całe, tutaj całe to jest w ptakach. Nie? Widać, nie?
Widać.
Chodź, jak już tyle przeszliśmy, to to jest trzy minuty, dojdziemy do końca i wracamy.
Nie podoba mi się to.
<laughs> Tak, tak czemu ty się tak strachliwy zrobiłeś? Tutaj te ptaki, zobacz, ile ich jest.
Gdzie
Patrz, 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 nagrywaj, nagrywaj.
przestraszyłeś się. One pilnują tutaj, żebyś tam nie właził.
Tak? Na ten mostek już nie będę właził, ale jest dużo tutaj, no. Faktycznie coś w tej legendzie jest. Tu są sieci rybackie chyba. Patrz, to jednak widzisz. Odkryliśmy coś, co byśmy nie odkryli, jakbyśmy tu nie weszli.
No już.
Chodź.
Patrz, na tamten zielony możesz normalnie wejść, nie?
Patrz. Dobra. Chodź, minutka została. I spadamy. Chodź, tam są owce. Widziałeś, tam są owce jeszcze. Zobacz, nagraj je.
No już są nagrane.
Dobra, jesteśmy praktycznie na samym końcu. Udało się. Legenda o ptakach prawdziwa, tam są owce, nie chcemy ich spłoszyć, wracamy, żeby nie było przypału. Dobra, chodź.
Nie?
Idą, idą za nami.
No idą tu. Idzie owca. <laughs> No idą tu. I co teraz?
Teraz idziemy, chodź.
I co teraz? Trzeba spierdalać.
A tak wściekłych owiec, uciekamy. Chodź, uciekamy. Mieliśmy rację z tymi owcami, bo one zaczęły w naszą stronę biec. Jakby się podeszli, one by nas zaatakowały chyba, nie? Pilnują latarni, bo jest tam opłotowane, ale uciekliśmy im. Także jest wszystko pod kontrolą, ale musieliśmy uciekać przed owcami. Idziemy latarnię, tą co wczoraj nam się nie udało pokazać, zobaczymy, chodź. No, także tego. Wczoraj szliśmy od tamtej strony, a tu się okazało, że z tej strony jest jeszcze plaża normalnie. Z dojściem do morza można się wykąpać i w ogóle tak ładnie. Bo mówię, wczoraj jak już tak uciekaliśmy przed deszczem, to poszliśmy tam i poszliśmy tu pod drzewa, nie? Tu. I do hotelu jak najszybciej. Tam, w lewo. Ale dzisiaj dojdziemy, tutaj jest ładny taki deptak. Jak mówili, tak zrobili. Tylko trzeba jeszcze tam dojść, nie? A tam owiec nie będzie, nie musisz się bać. Boleści.
No co tu się?
Patrz, tutaj w ogóle jest cały ten, nie? Tego nie było widać z tamtej strony. Ile jest tych łódek, jachtów.
Tam mamy jeszcze jedną zieloną.
Zieloną. Tu jest czerwony pałąk. Biało-czerwoni, czerwono-biali Polska. Nasi tu byli. I patrz, tak H B K mówił. Tu by było dobre miejsce na, na naklejkę, nie?
No tu same. Co, idź, idź na kamienia.
Tak? Zrobisz mi zdjęcie na kamieniu?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Zrób mi zdjęcie już. Zaraz będziemy dojeżdżać do tego mostu. Chyba. Zaraz zobaczymy. I... Jeszcze nie. Jeszcze kawałek on jest tu. Jak się nazywa ta droga w ogóle?
I don't know. Autostrada A siedem.
Co, wiatraki z horyzontu widać? Nie widać. Widać coś. No co, jedziemy.
Ale znalazł miejsce, nie?
Francja.
Na autostradzie.
Wiatr wieje, ale dojechaliśmy. Jesteśmy na mniej więcej połowie tej autostrady. Taki widoczek było warto, czy nie?
Tak, i tu jest pit stop.
Teraz już jest, nie? Lepiej. Tam można wchodzić w ogóle? Pewnie nie. Czy można?
Pewnie nie można. A tu wygląda jak stadion, nie?
Idą? Chodź. Pani z psem poszła, to ja też mogę z psem pójść, nie? Jaki ładny asfalt jest, nie? Co jak to elegancko.
No mówię, że to jest idealne <laughs> takie właśnie, żeby auto przetestować ten, od zera, od zera, od zera do setki.
A jaka pro... Jaka jest prosta tutaj, nie?
No, no mówię, że tu można by przyjechać sportowym samochodem, przetestować sobie.
<laughs> Pierdolę. No. Tutaj zobacz, jakbyś wjechał, nie? Jakie widoki.
Albo byś mógł tu podriftować, o. No tam można normalnie zjechać. Się wydaje.
Mówisz?
No widzisz, tam o jest zjazd. Pewnie jest zablokowany, nie?
Pewnie tutaj to jest zakaz jazdy w obu kierunkach, ale szlaban jest odblokowany. Więc no w teorii dałoby radę. Mogłoby to się skończyć jakimś mandatem, ale dałoby radę. Jak trybuny.
Ludzie są, dopingują nas, nie?
Tak.
To są widzowie, przyjechali za nami.
Tak. Jadą psy dalej.
No w prawo chyba zjedziemy, nie? Bo tam jest stacja. Na powrót.
Tam jest pole kempingowe.
Przy autostradzie.
To mamy drugą stronę, tutaj pokaż. To, to są rury. Rura musi jebać. Od strony tutaj las, lasek taki delikatny. Sosna. Nie wiem, coś drzewo iglaste. Pole kempingowe. Na środku autostrady.
Potem? No. Tu pokaż wiatraki. Tutaj jest ten taki viewpoint. Elektrownie wiatrowe bardzo popularne w Holandii. Świerszcze cykają. Świerszcz zwalony. Co? Tutaj jak takie chłopaki z baraków, nie? Ciekawe, czy tutaj mieszkają ludzie na stałe, czy taki bungalow park, nie? Kemping. Ciekawe, no. Takie są, widzisz, miejsca w Holandii. No co, jedziemy do Alberta i na nasze Stavoren, panią Stavoren nagrać w końcu. Przecież dwa dni się czaimy na to, nie? Może nie dwa, tylko jeden. Jeden dzień. Idziemy. Nie wiem, czy będzie to widać, ale całe stado łabędzi. Myśleliśmy, że to są mewy. Nigdy nie widziałem tylu łabędzi w jednym miejscu, nie? Zobacz. Dobra, lecimy z uśmiechem na koniec dnia. Ostatnio coś się źle czuję, jak wróciliśmy właśnie z podróży i chyba mam chorobę lokomocyjną, nie wiem, postaram się to zdiagnozować, bo zbiera mi się na wymioty i, i ciężko mi, ale trzeba walczyć. Bez poświęcenia nie ma zwycięstwa, także co, na koniec zdążyliśmy na panią Stavoren, jest pusto, nagramy historię. Tutaj pierwszy punkt, co chciałem powiedzieć, stoi, stoi pani Stavoren, ona jest ikoną tutaj Stavoren, miasta, nasz hotel też jest nazwany na jej cześć. Ma szpiczasty kapelusz na głowie, patrzy w horyzont. Tutaj mamy opis tego, tej legendy po francusku, po holendersku, w języku fryzyjskim, tutaj lokalnym, tak jak u nas śląski, niemiecki oraz angielski. I co? Chodź tutaj na tle pani Stavoren, żeby było ładnie, jak już, to już. Zaczynamy, zaczynamy historię o pani Stavoren. Pani Stavoren była zamożną wdową po kupcu, tutaj najbogatszą w całej gminie. Nawet nie wiem, czy nie najbogatszej w całej tej Fryzji. Z tych jedenastu miast, w którym, w których są właśnie jeszcze, tutaj dodamy na początku przed historią ciekawostki, jest taka fontanna z takiej dużej ryby. Tutaj pokaż ją, a na końcu powiemy, jaki jest z tego morał całkiem. Tam jest rybka. Teraz rybka ma wyłączoną wodę, ale tam jest ogólnie fontanna. I to jest też, że trzeba uważać, żeby nie wpaść w sidła ryby. A i lecimy z historią pani Stavoren. Najbogatsza wdowa niegdyś po kupcu w całej gminie. Miała dom wykładany złotem, srebrem, srebrem. Miała więcej statków podobno niż wszyscy kupcy w całej gminie tutaj. Ona sama miała więcej statków, ale była przepełniona pychą. Cały czas było jej mało, mało, mało. I legenda głosi, że w pewnym etapie swojego życia wysłała kupców do wędrówki po świecie, żeby poszukał jakąś rzecz, która będzie jeszcze bardziej cenna niż wszystko, co ma. Najcenniejszą rzecz, żeby znalazł. No i jeden z kupców po długim rejsie wrócił i przywiózł zboże, ale takie ładne zboże dorodne, i pomyślał, że to jest cenniejsze od złota, bo to jest jedzenie, pożywienie, nie? Przy, przypłynął do portu, pani Stavoren poszła zobaczyć i zamiast się ucieszyć, się zdenerwowała i zrobiła z tego wielką awanturę, wyrzuciła to całe morze do... to mo co, To całe zboże do morza i to był początek jej klątwy, bo jakiś starzec, który przechodził, słyszał to i rzucił klątwę, powiedział, że przez to marnotrawstwo jedzenia zboża, które tutaj przywieźli, rzucił na nią klątwę, że zostanie żebraczką i że skończy w ubóstwie. A ona powiedziała, że nie, że tak nie, nie będzie i na, to do, na dowód tego wrzuciła swój pierścionek do wody razem z tym zbożem i powiedziała, że jeżeli ten pierścionek nie wróci, nie wróci, tak? To ona nie zostanie żebraczką. I po jakimś tam czasie od tego jej, jedna z jej służących przyniosła rybę i okazało się, że znalazł się ten pierścionek w jej jelitach i potem jak ten pierścionek się znalazł, jakiś czas splot wydarzeń spowodował, że pani Stavoren została faktycznie żebraczką. Zboże wrzucone do morza zatrzymało statki i wszystkie statki zostały zniszczone. Tak się wydarzenia potoczyły, że po prostu i ona została żebraczką i miasto podupadło przez to, jakby i przez to się tutaj pojawił ten pomnik na cześć tego, że, że to spowodowało taką jakby klątwę na, nie tylko na nią, na całe miasto, ale to miasto było jakby do tysiąc osiemset roku miastem handlowym i cały czas wychodziło z kryzysów, z ubóstwa, było na skrajnym bankructwie, a potem było też zamożne. Także tutaj taki jest morał z tego, że, że właśnie trzeba uważać na duże ryby, bo mogą cię pożreć i w ogóle, tak jak jest ta ryba symbolizuje. I pani Stavoren była bardzo przepełniona pychą, to ją zgubiło, że zmarnowała po prostu i nie doceniła tego, co ma, nie? I dlatego jest tutaj taki pomnik, ale nie wiem, co znaczy, że patrzy w horyzont, czy może teraz czuwa nad tym miastem, że jesteśmy tu dzisiaj i pomimo, wie, pomimo wielu problemów, strat, wojen na tej zatoce, co prowadziły do ubóstwa, co miasto prze, przeżyło, przetrwało gminie i my to możemy być i jesteśmy. Także jak widać, miasto ma się dobrze, żyje. Ciekawostką też co do nawiązania do języku, dużo, dużo Niemców tutaj było, jest, widzieliśmy, słyszeliśmy. W ogóle obsługa do nas zaczynała po niemiecku rozmawiać, a my mówimy, że nie umiemy po niemiecku, po holendersku, tylko po polsku i po angielsku. No wyjazd troszkę inny, w sumie u nas każdy wyjazd jest inny, mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam do udostępniania, subowania, lajkowania, wszystkiego, komentowania, co byście może chcieli zmienić, zobaczyć innego, nie wiem, cokolwiek. Jesteśmy dla was. Na dzisiaj będziemy kończyć, bo jest strasznie zimno. Lecimy. Dzięki. No i co? No nie namówię go, żeby się ze mną wykąpał i żeby poszedł do sauny, bo nie lubi takich klimatów. A ma swoją wannę i jedyne, czego brakuje tutaj, to czego?
Tajki.
Tajki. Widzisz? <laughs> Widzisz, nawet nie muszę mówić. Wszystko wiemy. Także no, ja wchodzę. Ale gorąco zalałem. Ale jest gorąco. Nara.